Tytuł wystąpienia to Virtual Pussy i dotyczy ono właściwie tego, jak obietnice technologii, jak pewne fantazje i wyobrażenia dotyczące tego, co przyniesie ze sobą rewolucja informatyczna, cyfrowa, wirtualna, które sobie projektowaliśmy już od lat osiemdziesiątych, się tak naprawdę nie spełniła. I przyniosła nam nawet nie tyle brak tegoż wyzwolenia, co kompletne uwikłanie się w praktyki, w produkcję wizerunków, wreszcie w komercjalizację seksu, o której w życiu byśmy wcześniej nie pomyśleli. Początek tego wystąpienia to chronologicznie, dajmy na to rok osiemdziesiąty czwarty, osiemdziesiąty piąty, gdzie całe właściwie pokolenie młodych mężczyzn i kobiet wyrasta na science fiction, które zawiera w sobie, jeśli chodzi o seks, taką przynajmniej obietnicę. W świecie przyszłości, w świecie nowych technologii wszyscy będziemy podłączeni do sieci. Nasze ciała będą w technologii zamknięte, będą wreszcie i podporządkowane, ale w sposób taki, w którym porzucimy sobie swoje tymczasowe, płciowe, genderowe ograniczenia, ograniczenia swojego ciała, ograniczenia swojej tożsamości, tak aby móc w wyjątkowo równościowym, demokratycznym i pełnym przyjemności wirtualnym świecie się realizować. W popkulturze mainstreamu te wyobrażenia o braku tożsamości, ale też braku cierpienia, z którym kupowany i sprzedawany seks jest kojarzony, przebiły się być może najmocniej w dwóch legendarnych już właściwie dla science fiction produkcjach, dwóch z tego samego zresztą roku, z roku osiemdziesiątego czwartego, gdzie z jednej strony do kin wchodzi Blade Runner Ridleya Scotta, w którym, jeśli pamiętacie, główną bohaterką jest Pris, seksualny cyborg. I to wymazanie e, pracy tak naprawdę przez powiązanie jej z seksem, który jest nieludzki, bo cyborgiczny, bo... Co jest takiego śmiesznego? Bo... Nic śmiesznego nie powiedziałem. A, jasne. E, z seksem, który jest nieludzki, jest cyborgiczny, jest przeniesiony na maszyny, bądź przez maszyny realizowany, reprodukuje się potem w tysiącach innych dzieł kulturowych i fantazji. Pris buntuje się w końcu jako seks cyborg. Zadaniem cyborgów w ogóle w androidów w Blade Runnerze było przecież obsługiwanie całego ludzkiego gatunku przez nieludzką właśnie morderczą pracę na pozaziemskich koloniach. Pris się buntuje, ale ten jej bunt realizuje się w niesamowicie konserwatywnym toposie femme fatale. Ona zaczyna po prostu używać swojej płci, by mordować.
Tam się ten potencjał w jakimś sensie rewolucji, czy w jakimś sensie wywrócenia społecznego porządku opartego na bezpłatnej, nieistniejącej, wymazanej pracy w ogóle nie dokonuje. W tym samym osiemdziesiątym czwartym ukazuje się też założycielska właściwie do, dla cyberpunku powieść Neuromancer Gibsona, gdzie jest również zawarta podobna wizja seks pracy. Mianowicie wystarczy dać się zamknąć w hotelu kapsułowym, przyjąć pigułkę, aby pół roku swojego życia wymazać się z pamięci i tym samym być absolutnie bezwolnym seks robotem i świadczyć usługi seksualne. Ja się muszę przemieszczać. I świadczyć usługi seksualne bez cierpienia, bez pracy, bez pamięci nawet tego, co zaszło. Te dwie sceny są właściwie bardzo dobrą metaforą tego, co w ogóle było wówczas politycznym postulatem, czyli nie zauważania pracy, ale też pokładania olbrzymiej nadziei w tym, że technologia w końcu tą pracę unieważni. Jeżeli seks przyszłości, prostytucja przyszłości, pornografia przyszłości, seks praca w czasach przyszłych będzie pracą wykonywaną nie przez ludzi, a przez roboty, to w istocie naszą najlepszą nadzieją jest złożenie w tym, złożenie w tym nadziei właśnie, założenie, że tej pracy po prostu nie będzie i nie musimy się z nią właściwie konfrontować, bo nie będzie ona ludzka. I im bardziej rozwój technologii postępował i ta obietnica przeniesienia seksu, ja patrzę na stoper też, i ta obietnica przeniesienia seksu do wirtualu wydawała się być nam bliższa, i mówię tu już o latach dziewięćdziesiątych, tym bardziej realizowała się ona w sposób absolutnie niewyzwalający. Jeśli pomyślimy o tym słynnym cytacie Pat Calify, że każda nowa technologia zostanie wykorzystana do celów porno w pierwszym rzędzie, to widziany przez to internet i rewolucja medialna lat dziewięćdziesiątych właściwie świetnie się sprawdza, ponieważ zamiast tych depersonalizujących możliwości wykorzystania sieci i tych potencjalnie wyzwalających nowych modeli seks pracy, uwidaczniała się nam seks praca bardzo podstawowa. Ktoś siedział przed kamerką, ktoś pracował przy produkcji filmów porno, ktoś wreszcie był aktorką bądź aktorem tychże filmów, ktoś na nisko opłacanej posadzie w Chinach, na Tajwanie czy w Indiach te gigabajty porno na serwerach przechowywał, obsługiwał, a wreszcie produkował obrazki takie, bo właściwie teraz dochodzę do tego, do tego, dlaczego ta prezentacja wygląda tak inaczej, a wreszcie produkował te wszystkie w jakimś aspekcie jednak bardzo, bardzo kiczowate obrazki wirtualnej pornografii lat dziewięćdziesiątych, które były w takim samym stopniu właściwie produktem imaginarium, bardziej archiwum X niż wcześniejszych obietnic science fiction. To, co się nie wydarzyło, to nowe modele, nowe pomysły na zrealizowanie seksu w przestrzeni wirtualnej. To, co się natomiast wydarzyło i to, co rzeczywiście zaszło, To absolutne odejście od wizji tego, że nasze ciało będzie miało możliwość przedłużenia, że dojdzie do tej imersji, czyli całkowitego zanurzenia naszej cielesności w technologii, ponieważ im później, im bliżej czasom nam teraz, tym bardziej dokonuje się coś, co ja pozwoliłem sobie nazwać udomowieniem cyberseksu, a co w bardzo prostych kategoriach wygląda po prostu tak, że cyberseks, który wyobraziliśmy sobie wtedy, jako bardzo nowoczesny i wyzwalający, jest właściwie dzisiaj produktem dla naszych mam. Jest czymś, co można kupić w hipermarkecie, jest czymś, co można nabyć za pomocą szybkiej transakcji PayPalem w internecie, ale na pewno nie jest czymś, co jest domeną, tak jak sobie to wówczas wyobrażano, jakiejś nowej klasy, nowej grupy ludzi, którzy są zarówno wyzwoleni z płciowych ograniczeń, jak jednocześnie dużo bardziej biegli w technologiach i wreszcie jakiegoś rodzaju tak naprawdę hakerami tego, co, co te ograniczenia mogą, hakerami tychże ograniczeń, które ich wcześniej krępowały. Dlaczego tak o tym myślę? Dlatego, że po pierwsze, koniec końców wirtualna produkcja poszła w zupełnie zedypalizowaną stronę i zamiast obsługiwać wyobraźnię zdepersonalizowaną, postpłciową, raczej wykorzystała luki w prawie, które pozwalały jej produkować obrazki, nazwijmy to na granicy dopuszczalności przez aktualne porządki prawne w Europie i Stanach Zjednoczonych, a wreszcie także dlatego, że zupełnie nie otworzyła się na demokratyzujący potencjał i nie uwzględniła mniejszościowych potrzeb. Ona, i tak naprawdę przykład jednej wyjątkowej porażki tego, co wirtualna produkcja sobą przyniosła, jest bardzo mówiący, ponieważ ona w momencie, gdy zdała się rzeczywiście na nowe modele produkcji, a było tak w przypadku pewnej firmy z San Francisco, z Doliny Krzemowej, z właściwie stolicy Mekki technologii na świecie, dwóch braci postanowiło stworzyć firmę, która na bazie modeli trzy D właśnie tworzyła gejowskie porno, które powstawało na bazie scenariuszy wykoncypowanych przez odbiorców i odbiorczynie w chmurze, za pomocą internetowych głosowań, mechanizmów, które uwzględniały wszystkie, nawet tak, tak, tak najbardziej mainstreamowe, tak najbardziej radykalne fantazje. I wreszcie przekładała ten zebrany za pomocą internetu wspólny głos na produkcję filmową. Ta firma zbankrutowała po dwóch miesiącach. I tak też było właściwie z większością przedsięwzięć, które chciały, które chciały nowoczesne technologie wykorzystać do udostępniania głosu także innym. Tymczasem to, co się udawało, to Gry, filmy, produkcje, strony internetowe wreszcie, które czerpiąc z najbardziej rudymentarnych, najbardziej podstawowych, najbardziej niedojrzałych momentami skojarzeń czy fantazji, pozwalały lepiej na nich kapitalizować i tym samym pozwalały na przykład tworzyć swoje awatary, których całą kolekcję tutaj przeleciliśmy na ekranie z tyłu i które pozwalały wreszcie w bardzo ograniczonym repertuarze środków te swoje awatary animować i uprawiać z nimi pseudo-wirtualny, bo właśnie nie w technologiach, nie zanurzony w technologiach i nie wikłający naszego faktycznego ciała seks. Wreszcie, i to już być może ostatni wątek tego, co okazało się porażką, przedmioty, gadżety i całe technologiczne oprogramowanie, które jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu w popkulturowych fantazjach wydawało się być pieśnią przyszłości i czymś, co niesamowicie odmieni nasze życie, czyli gadżety pozwalające faktycznie podłączyć swoje ciało na dystans, zrealizowały się, podłączyć ciała dwójki kochanków, kochanek na dystans, okazały się być pomysłami tak banalnymi, tak prostymi i tak właściwie nie wyzwalającymi nas, nas z naszych ograniczeń, jak dildo i wirtualne cipki na U S B. Dziękuję.